Witajcie w mojej kuchni, ja jestem Kenron i dzisiaj będziemy robić coś naprawdę niesamowitego. Otóż zrobimy mojito. Byłem specjalnie z tej okazji na Kubie i tam uczyli mnie mistrzowie robienia cygaro. Jak się robi mojito? Cała struktura tego niesamowitego zjawiska polega na tym, że my nie mamy cygaro, ale mamy mojito. I to po prostu tu wlać?
Tak mi się wydaje.
Czy to na pewno działa?
Tak.
Skoro robi się lód, to ja w tym czasie pokażę wam, w jaki sposób oporządzić limonkę, aby nadawała się ona do naszego drinka. Gdy limonka jest twarda, to musicie pamiętać, żeby nią tak poturlać po stole trochę, żeby ona się tak zmiękczyła. Mam nadzieję, że widzieliście. No i teraz możemy przejść już do krojenia. Na początku trzeba pamiętać o tym, że chcemy, żeby nasze mojito było dosyć słodkie. Zatem musimy odkroić wszystkie te gorzkie elementy limonki. Dobra, ten nóż jest do dupy. Naprawdę ten nóż jest beznadziejny. Jak mamy to, to teraz przecinamy limonkę na pół. I trzeba pamiętać, żeby wyciąć ten biały syf, który jest po środku. No nie udało nam się aż tak super, nie udało nam się wcale. No dobra, <laughs> ten nóż też kompletnie tego nie kroi. Dobra, nie, ten nóż też wymienimy. A cztery takie wrzucamy do jednego z kubków doktora Ice'a.
Czy tam Colda.
Zmieniliśmy po raz kolejny nóż. Mieliśmy pewne problemy z tamtym. Limonka jest dosyć chyba ważnym elementem, z tego co mówili Kubańczycy, jak u nich byłem. Niewiele rozumiałem, bo teraz wyjdę na ignoranta, bo nawet nie mam pojęcia, w jakim oni języku mówili do mnie. Stwierdził, że oni po hiszpańsku chyba mówili, nie? Tak mi się wydaje. Nie do końca rozumiem hiszpański. Wrzućmy tu jeszcze dwie. Będziemy mniej więcej po 6 tych ćwiarteczek wrzucać do tych kubków, bo one są całkiem spore. Mojito ogólnie jest takie idealne na lato, w momencie, gdy jest gorąco, bo mojito ma przede wszystkim orzeźwiać, dlatego jakby też te limonki muszą być takie słodkie, orzeźwiające, dostarczające cukru. I teraz musimy oporządzić miętę, porządnie zerwana z pola.
No nie pachnie to jak mięta.
No nie pachnie to jak mięta, za cholerę.
To jest właśnie jakby <laughs> moment na zepsucie pierwszej rzeczy w tym odcinku, bo jak na razie za dobrze nam szło.
To jest jakiś oregano. Nie wiem. <laughs> Musimy właśnie jechać do Lidla po miętę.
Okej, dobra, teraz mamy na pewno 100% miętę. Wejdź tam. Chociaż może to i była też mięta. No nie jestem pewny, czy to nie była mięta, czy nie, ale na pewno pachniała dużo, dużo słabiej. Tak na dobre wyszło, że kupiliśmy tą taką dużo bardziej intensywną, bo ona się nam przyda w tym momencie. Możemy już oskubać, bo ich właśnie będziemy używać.
Ale to jak pół dwie jest tej <laughs> maszyny do lodu.
Tam coś widać w środku, żeby się coś zrobiło?
Widać kostki.
O!
Ale nie ma ich wcale tak wiele. Przestało działać.
Dobra, mamy już lód i ten lód jest duży, więc ten lód będziemy musieli skruszyć.
It all began when they took me from my home and put me on death row.
Super się kruszy. Naprawdę. To są dalej kostki lodu.
A nie mogą być duże kostki?
Nie! Już lepsze były tamte z tej maszyny! Jak idzie tej maszynie? W ogóle robi więcej?
No.
Ja jeszcze coś czuję, że użyjemy tych z tej maszyny ostatecznie. No niektóre te kostki są strasznie twarde. Może one niech trochę odtajeją. Teraz będziemy dodawać cukier trzcinowy do już samych kubeczków z mojito, więc musimy go jakoś sprytnie otworzyć. Udało się. Widzicie, tak, żeby nie rozsypać. No widzę, że to mi nie idzie. Po prostu na łyżkę. I w sumie nie wiem, ile tego cukru dodać, więc nie pamiętam już. Więc tak na czuja wydaje mi się, że po łyżce? Po dwie. Tak na czuja wydaje mi się, że po dwie łyżki cukru dodane. Zatem teraz jakby naszym kolejnym częścią jest to, by ten cukier razem z limonkami dobrze ugnieść. Ok. No i tak w każdym kubeczku doktora Ice'a trzeba... Wyszło lepiej niż w tym poprzednim. No nie, nie. Jest już ugniecione. Możemy przejść do tego nieszczęsnego lodu. Czy to są takie kostki lodu? Sprawdźmy w maszynie do lodu. Nigdzie nie jest dużo lepiej.
Dobra, teraz trzeba zrobić takie fiku-miku. Lodu musi być naprawdę dużo, no ponieważ jak już mówiłem, mojito jest drinkiem takim letnim i musi być bardzo orzeźwiający. Nasza kruszarka sobie poradziła naprawdę nieźle. Używamy rumu białego.
Pokaż ten rum do tej.
Lokowanie produktu, niech tyłem pokaże.
Fuck. Używamy białego rumu. No i cyk, no i wlewamy. To było mniej więcej 60 ml. Dobra, i teraz bierzemy trochę listków. Musimy je sklepać. Wrzucamy do środka. Teraz wlewamy go wody gazowanej. Wlewamy wody gazowanej, tak żeby już wypełnić. I wszystko ze sobą mieszamy. W górę i w dół, żeby wymieszały się po prostu ten cukier, który jest na dole. Dokładamy na górę jeszcze trochę tego lodu. Już mówiłem, naprawdę dużo lodu. Jak widzicie, od razu robię już te kolejne, żebyśmy po prostu mieli jak najszybciej wszystkie gotowe. Jedno będzie wyjątkowo bezalkoholowe, ponieważ mamy tutaj kierowcę, który no jakby też chce się napić. Więc będzie po prostu jedno bezalkoholowe. I znowu bierzemy miętę. Jak widzicie, udało nam się zrobić pyszne kubańskie mojito i teraz możemy degustować.
Ach, te odgłosy Kuby nocą.
No, na Kubie zawsze ludzie właśnie głównie na motorach jeżdżą, bo żeby szybko się przyjeżdżać. Jak widzicie, pijemy ze słomkami plastikowymi i nie jest to ekologiczne, a niestety nie mieliśmy czasu, żeby kupić papierowe. No ale były już kupione x lat temu, więc... No nie możesz przychodzić do kadru z piwem, bo to wygląda, jakby ci się nie smakowało.
To znaczy...
Piwo idzie tam. Nie lubię.
To jest ciekawe, bo bez alkoholu to jest w zasadzie po prostu woda z cytryną.
Z limonką.
Święty Lebioda z Wiedźmina, pamiętam.
Porada dla studentów. Kraftowe piwo.
No! No, this time! Właściwie miałem się pytać, co zrobiłeś z piwem zaraz jak skończę tą historię. Jak mam przejść, jak tu siedzisz?
Nie, do tego jak ja tłukę TT może dać jakiś taki, nie wiem, memiczny dźwięk.
Okej, dobra, znalazłem skupisko wody.
Znalazłem skupisko chillu. To jest napisane chill. No co?
To by było na tyle dzisiejszego odcinka. Dzięki, że z nami byliście. Mam nadzieję, że umiecie już teraz robić własne domowe mojito.